Historia Soliści Adventure Club, można powiedzieć, że jest totalnie przypadkowa, tak samo jak jej nazwa naszego klubu, i sięga 2012 roku, kiedy pojechałem z moim przyjacielem, można powiedzieć, w taką solową podróż autostopową z Polski do Stambułu i wtedy zaraziliśmy się tymi podróżami. Później było moje indywidualne Maroko, a także później podróż taka backpackerska, brudna, autostopem przez Iran przez 3 tygodnie, gdzie, no można powiedzieć, nielegalnie używałem couchsurfingu, który wtedy był zabroniony w Iranie, a później była pierwsza zorganizowana dla moich znajomych, przyjaciół i rodziny właśnie wyprawa do Maroka, która no tak można powiedzieć zażarła i ludzi rozpaliła do podróży, a to wszystko w połączeniu z tanimi liniami, tanimi lotami, które wtedy się rozprzestrzeniały, no pozwoliło nam realizować coraz więcej tych wyjazdów właśnie dla znajomych, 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 znajomych. No i tak z roku na rok dochodziły kolejne kierunki. Gruzja, Islandia, kolejne Maroko, kolejna Gruzja, Islandia, Maroko, Kuba, Stany Zjednoczone. No i okazało się, że ludzie, którzy z nami jeżdżą, chcą też być naszymi liderami, więc zaczęliśmy się wspólnie szkolić, rozwijać, pisać programy, tworzyć kolejne kierunki. Byliśmy podekscytowani, więc to była taka naprawdę mocno rodzinna i przyjacielska organizacja, która organicznie sama się rozprzestrzeniała, dodając kolejne kontynenty. No i takim mocnym punktem, pamiętam, był rok chyba 2015, kiedy wspólnie z Kamilem Skoczyńskim, który był moim uczestnikiem na Islandii, później dołączył do zespołu, a obecnie jest cały czas w firmie, jest menadżerem działu rezerwacji i szefem wszystkich programów. Zorganizowaliśmy pierwszą wyprawę do Azji, korzystając z promocji jednego turoperatora i jednocześnie w Malezji, Kambodży i Singapurze było 5 grup, czyli 75 osób, które jeździły osobno, ale logistyczny majstersztyk pozwolił połączyć to tak, że jednego dnia spotkaliśmy się w Siem Reap w Kambodży przy Angkor Wat, gdzie zrobiliśmy pool party w jednym z hosteli. No i tak można powiedzieć, powstał taki mit założycielski. No i to wszystko się rozprzestrzeniło, bo no był to wspaniały, wspaniały wyjazd, który urósł do takiego legendarnego statusu w tym momencie. No i tak jesteśmy 10, 12, 15 lat później, jesteśmy dużą organizacją, prężną, mamy ponad 100 liderów, obecnie w biurze pracuje ponad 20 osób, ze wszystkimi osobami współpracującymi jest nas pewnie około 150 osób, organizujemy 300 wypraw rocznie, jesteśmy liderem branży adventure, Kreujemy też tą branżę, więc staramy się dostarczać oczywiście cały czas nasze DNA, którym są podróże, taki backpacking, doświadczanie, ta prawdziwość, ale jednocześnie rozumiemy różne potrzeby, więc mamy różne typy wyjazdów i tak naprawdę od backpackingu po czterogwiazdkowe, pięciogwiazdkowe hotele w niektórych miejscach, przez wyjazdy retreat, family, wyjazdy górskie, road tripy i jeszcze kilka innych typów. Dostarczamy taką przygodę dla ludzi, którzy chcą więcej, chcą czegoś innego niż po prostu pojechać na kolejny all inclusive albo wsiąść do autokaru na jakąś objazdówkę. No i słyszeć tego znudzonego pilota, który coś opowiada przez mikrofon. Także chcemy robić to inaczej, nie chcemy się zmieniać, trzymamy cały czas swoje DNA. No i dostarczamy przygodę, bo o to przecież w życiu chodzi.